Następną niedzielę, 27 listopada, o Mszy Świętej, w szkole Januszowej, odbędzie się casting do filmu Zawód Policjant, w reżyserii pana Piotra Kotlarza. Liwicki Zespół Filmowy nakręcił już scenę na filmu Tak? Proszę, proszę. Proszę, proszę. Proszę, proszę. Musimy porozmawiać. O nas? Przestań pieprzyć. Co się z tobą dzieje? Mija rok naszego związku i dalej nie zapoznałeś mnie ze swoją rodziną? Masz mnie za idiotkę? Kim dla ciebie jestem? Zabawką? Uspokój się. Myślisz, że jestem jakąś pustą blażą bez uczuć, z którą możesz się zabawiać? No tak. Boże, jaka ja głupia byłam. No nieważne. Jest rozwiązanie, żeby tu i teraz cię sprawdzić. Poznaliśmy się na Tinderze. Powiedziałeś, że już dawno skasowałeś go? Tu i teraz odblokuj telefon i mi to udowodni. Okay. Tam są drzwi, z nami koniec. Okej, okay, a powiedz to wziąć się na przykład troszeczkę, bo tak czuję, że wczuwasz się chyba, ale masz problem z tonacją głosu. Cały czas po jedną tonacją głosu wypowiadasz te wszystkie te właśnie określenia. To jest ma na to jest ten pan, to jest nieletni, z i jest rozstanie. Ale, ale chodzi o tym właśnie taka chwila przerwy, za szybko odczytywałaś Właśnie to, Może trochę wolniej. Wolniej, nie? Ale teraz ja cię już zmieniam na inną, taką mm. moją wizję, gdzie ja bym się chciał teraz do ciebie przebić właśnie, o chodzi o minikę twarzy, o te trzęsienie się, taka... Bo potrafisz grać, tylko niewyuczone masz takie powiedzmy... No, wiesz, jak ja bym tak naprawdę teraz włączył telewizor, to... Tu na pół bym wziął jakiś paradokument, ale też bym widział w tobie jakąś taką nadzieję. Więc chyba spróbuj nas teraz przekonać, wiesz, takie trzęsienie się i taka pełna para może się nawet Myślisz, że jestem jakąś pustą lamą by z uczuć, z którą możesz się zabawiać? Tak cię kochałam, ufałam ci, a ty co? Zdradziłeś mnie? Jak mogłeś? Nazywam się Patrycja Oksyk, mam 21 lat i swoją karierę z aktorstwem, można tak powiedzieć, zaczęłam dosyć niedawno. Zapisałam się do teatru i tak tutaj zobaczyłam ogłoszenie o castingu, więc stwierdziłam, a spróbuję jeszcze tutaj, więc oto jestem. Okay, okay. Korzenna, korzenna, gdzie to jest? Korzenna, jakieś 15 km stąd, może nawet mniej, 10, coś takiego. Jako aktor masz doświadczenie, jesteś zjawnięciowa? Tak, jako model, dokładnie. E, A tak? e, w filmie W filmie, w trzech takich filmach krótkometrażowych, e, mojego kolegi po prostu z roku ze studiów. Mm -hmm. Interesuje się właśnie filmoznawstwem i tak kręci coś swojego, więc takie krótkie... Tak, ja to, ma to, ma to, to tak, dokładnie tak. I co przygotowałaś? Co wybrałaś? E, rozstanie. Okej, okay, masz zaznaczone, że masz bardzo długie włosy, tak? Chciałem długie, pokazać. Takie, o. Mija rok naszego związku, a dalej nie zapoznałeś mnie ze swoją rodziną. Masz mnie za idiotkę? Kim ja dla ciebie jestem? Zabawką? Uspokój się. Myślisz, że jestem jakąś pustą lalą bez uczuć, którą możesz się zabawiać? Przemek. Ty czekasz na czatak i samochód. samochodzie. A teraz ty, dominik. Ty już na mnie będziesz potrzebny. Wiem, że masz kontakty z Policją. I wiem, że to ty nas chcesz kopać. A tak ci ufałem. A, okej. Radzikuję ci się święcznie. jest taka. Punkt ósmy 48 rano. Zawijamy się do wozu. Dojazd zajmie nam jakieś 12 minut. Dobra, otwieramy o 9. Krawek, ty ogarniasz kanki. Miki, rozbierasz sejf. Ja w pracownika. Czemu stoisz na czatach gdzie w kurę. No. A ty, wominik. Sprzedałeś nas. Myślałeś, że co? Że z mi masz do czynienia? Że się kurwa nie dowiem?

Jaka Rola? Luda, Marionka. A było coś kiedyś No. I pani z całego jest. Tak, bo inaczej ona napisał dla mnie na no, ale zresztą wiedź mi nie też. No. Dzień moje i co w kawie Dajemy. okej. Musimy porozmawiać. O czym? O nas. Wszystko jest ok. Masz hmm. mnie za idiotkę. Jesteśmy w związku już od ponad roku, a tych danych nie zapoznałyśmy ze swoją rodziną. Ja dokładnie chodzi o to o pod grę. Ja widzę luz taki na co dzień widzę i widzę tej grze i nie wcieliłaś się w nią postać taką dobrą sprawę, bo byłaś dalej taką zludowaną Cywilą, która jest... Ale mogę być sztydą zestesowaną kobietką, która Matko Boska i cierpi. Chciałbym, żebyś mi zagrała kobiety, która naprawdę kocha i nie jest zluzowana taka. Nie, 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 nie. jak Sebastian, fabijański, fabijański, czyli nie dobra, zdestezowana. okej. Okay. Musimy porozmawiać. O czym? O nas. Wsie wszystko jest ok? Masz mnie za idiotkę? Jesteśmy w związku od y, roku, i nadal nie zapoznałeś mnie z rodziną. Myślę, że jestem jakąś są środku samą lauku. Pozwolono mi się zabawić. Mam no, tak, jak jest sposób, żeby teraz tu i teraz zostawić? Mianowicie? Udaliśmy się na Twitterze Mówiłeś, że Ty na pewno Tak, skazowałem. To tu i teraz dowód, telefon i mi to dowodzą. Ty jesteś chyba nierolna. Tak, są trzy. widzisz? Nie I już nie rachowałam, już nie tak, tak, po, tak.

Ci tego nie wybaczę. Zdradziłeś nas. Wiem, że to Ty zrobiłeś. Jesteś skończony. się że jesteś skończony. Jesteś skończony u mnie i u nas wszystkich. Nigdy Ci nie wybaczę. Jesteś skończony. Dziękuję. Od o, dawna chciałam Ci coś powiedzieć. Wiem, wiem, że to głupio brzmi, ale. Wasz mi się. Od dawna. Zawsze znaczy od tych wszystkich lat, kiedy chodziliśmy razem do szkoły, patrzyłam na ciebie, widziałam twoje spojrzenie, twój głos, twój głos, po prostu czułam, że go znam, że jakbyśmy się znali już od lat. Mamy 12 minut na dojazd. Lombard otwierają o 9. Franek, ty ogarniasz kanki. No jak to co ja. ja? z was chyba najlepiej strzelam, nie? Ja będę celować pracownika. Ty Przemu, Będę stał na czatach. Wy przezlałaś na przejściu i za to należy się mandat 1500 zł. Pan tu chyba sobie jakieś jaja robi. <grymne> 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 Gdzie jest to przejście dla pieszych? Co pan tutaj wygaduje? 1500 złotych? Musimy porozmawiać. O O nas. Przestań pieprzyć. Co się z tobą dzieje? Mija rok od naszego związku, a ty dalej nie zapoznałeś mnie z naszą, Twoją rodziną. Masz mnie za idiotkę? Kiedy dla ciebie jestem zabawką? Uspokój się. Uspokój się? Myślisz, że jestem jakąś pustą lalą bez uczuć? Któro może się nabawić? Deputowany, jesteśmy na miejscu. Na ziemię, płacie. Gleba! Deputowany, poprosimy o radio wóz. jesteśmy na miejscu. Na glebę! Płaccie! Deputowany, poprosimy o wsparcie. Ok, e, spokojnie. Ja głupia. Teraz możemy to sprawdzić. Mianowicie? Poznaliśmy się przez Tindera. Powiedziałeś, że go skasowałeś. Nie skasowałem. To odblokuj telefon i to To chyba jest normalna. Z nami koniec, tam są drzwi. Mieszkam w Grybowie, studiuję w Grybowie. Mam 22 lata. Pan chyba sobie jakieś jaja robi. Gdzie jest te przejście dla pieszych? Co pan tu wygaduje? 1500 złotych Pan naszarał. Tyle pieniędzy. Na ziemię! Na ziemię! Na, na ziemię, na ziemię! Już! Patrz się! widzisz? Używasz przeponę. Wyszło? Wyszło. No. Ile? 1500? Pan chyba. Przepraszam. Pan żartował? Nie. Panie władzu. Ja nie jestem w stanie tyle zapłacić. Musimy porozmawiać. O po czym? O nas. Przecież wszystko jest okej. Okay. Przestań wierzyć! Co się z tobą dzieje? Mija rok naszego związku, a ty dalej nie zapoznałeś mnie z twoją rodziną. Masz mnie za idiotkę? Kim ja dla ciebie jestem? Zabawką? Uspokój się. Uspokój się? Myślisz, że z jakąś pustą lalą bez uczuć, którą możesz zabawiać? Co się z tobą dzieje, Weronika? Matka z ojcem się o martwią, a ty pijesz i na ławce. Piję i co? Wolno mi. Czekaj, o co ci chodzi? Czemu mnie prześladujesz? Y, zrobiłam coś złego, czy co? Bo nie wiem... Jakiegoś komfetura sprzedaliśmy mi starym. I co ty myślisz? Że będę tu i teraz z tobą rozmawiała? Obłagam cię. Chodź, zabiorę cię do domu. Nigdzie nie idę. Zostaw mnie! Obłagam cię! Mój policyjny wujaszek! Pomocnego zgrywa. Taki ideał policyjny. A tak naprawdę cała Polska was nienawidzi. Dobra, to jest okej, myślę, że nie Przemo! Ty stój na czarkach w razie w samochodzie. O. No i ty! No i ty, Dominiku! Słuchaj, Dominik, czy Ty myślałeś, że ja się nie dowiem? Nie potrzebujemy się. Sprzedałeś nas! Myślałeś, że co? Że z frajerami pracujesz? Że frajerami jesteśmy? Konfidencie! A tak Ci ufałem! Tysiąc pięćset złotych, co Pan sobie, ja, ja ze mnie robi? Ja tysiąc pięćset to ja zarabiam na <laughs> pracę, na cały miesiąc mam na życie. Jakie tysiąc pięćset? 20 lat mam prawo jazdy, a Pan mi teraz mówi 1500? Co to? kogo robić? Zapraszam do, do, do radiobozu, dysponujemy nagranie, gdyby Pan nie na dzieła... Okej, okay. już nie Jak ja leci? Co tam? A nic, chciałem Ci tylko coś powiedzieć. Chciałem powiedzieć Ci, bo wygląda w pięknie. Ma w piękne spojrzenie. I na twój widok moje serce łomocze. Łomocze jak... Dobra, przekonałeś mnie sobie na ten widok, nie? Ale nie, to jest to narazia ja między statysty. Nie obrazi się tym. Jak korola statystyki to nie jest też obraza, bo wiele razy statysta też wypowiada się w naszym filmie. nie? Staraj się stworzyć słowa takie, które po prostu mają mnie doprowadzić na to. Okej? Okay? Czyli stój, nie ruszaj się, skąd wychodzisz, gdzie idziesz, a ja ci odpowiadam, okej? Okay? Kurde, pani, ja próbuję, nie? Lecimy. Jakby chcę pana z winą, tak? No nie, już nie pan. Tak, chcesz mnie zwinąć. Prze przestępca, to jest przestępca. No musisz też stworzyć, żeby nie... lecimy, okej? Okay? Trochę było, bo to by cię kamera uchwyciła, już też jestem. Lecisz swoim tekstem. Tych ludzi tu nie ma, okej? Okay? Co robiłeś? Co robiłem? Nic. Jak to nic? Coś musiałeś robić. No szedłem sobie. No jak szedłeś, no? no nie wyglądasz jakbyś szedł. No a ty masz jakiś problem do mnie? No parę mam. No a co po co ta klamka w ręku? No bo wyglądasz jak przestępca. Spróbuj jakoś stworzyć scenę taką, jak wydzierasz się na mnie, stój, nie rusza się, policja. Stój! stój nie nie rusz... stój, tylko stój. Stój, nie rusza się, policja. Okej, okay. satysfakcja, nic więcej. Sorry. Musimy porozmawiać. O czym? O nas. Przecież wszystko jest okej. Okay. Co ty pieprzysz? Mija rok od naszego rozsta rozstania. Mija Zabawka. rok od naszego związku, a ty nadal nie przedstawiłeś mnie swoim rodzicom. Masz mnie za idiotkę? Kim dla ciebie jestem, zabawką? Uspokój się. Uspokój się? Zapraszam, proszę państwa, kierujemy się teraz do uczestników, którzy odgrywają swoje przygotowane role. Jestem z Gorlic, 18 lat. A zainteresowania? A no to właśnie, głównie gra aktorska teatrze. O, widzi, muszę już iść. W tym miejscu. Że mamy kciuki. E, wiesz, szkoła to nam imituje bardzo dobrze komisariat policji, prawda? Nie musimy widzowi naświetlać to, że jesteśmy w szkole podstawowej Wianoszowy, tylko jesteśmy w komisariacie w Gliwicach, prawda? jestem Diana, jestem z okolic Gorli. Diana, bardzo ładne imię. E, skąd dowiedziałaś się o tym castingu? E... Koleżanka wysłała na grupę teatralną ogłoszenie i stwierdziłam, że warto spróbować. Jako statysta, aktor, ktoś inny? Co się uda. Co się uda. Rozumiem, czy mamy kciuki powodzenia. Stresujesz się? Przyznam, że troszkę. A powiedz, jaką rolę, w jakąś wcielasz? Co będziesz grał? Wcielam się w rolę Krystiana. Będę towarzyszył sobie z moją koleżanką. Będziemy grać e, Annę i Krystiana, którzy aktualnie się rozstają w związku. sprawa. Bardzo. Bardzo. Ale damy radę. Stresujesz się? <laughs> mm, tak, troszkę tak, ale to jest taki fajny stres. Fajne uczucie. No i świetnie. A pani? Ja nie. Zupełnie. Podchodzimy na czylaudzie. Najważniejsza sprawa, jesteśmy ostatni, więc będziemy pierwszymi. Na ostatni pieprzymy. Zawsze będą pierwszymi. Zapamiętajcie to. Dzięki. <laughs> wszystko jest okej. Okay. Przestań pieprzyć. Co się z tobą dzieje? Mija rok naszego związku, a ty dalej nie zapoznajesz się ze za swoją rodziną. Tak, kogo? Uważasz mnie za idiotkę? Kiedy dla ciebie jestem, zabawką? Uspokój się. Uspokój się. Myślisz, że jestem pustą lalą bez uczuć, z którą możesz sobie pogrywać? Sesja zdjęciowa, występ, czy tak? Jako? Doktorka? Czy jaki taki występ? Polsce, czy należy do grupy teatralnej. Aha, i też dowiedziałaś się ona od nas na tak? W tak? Tak. sączu? Nie, u nas jest taka boskiewska grupa teatralna mhm. i w sumie tam są sami amatorzy, tak się spotykamy i robimy różne projekty. Bardzo fajna akcja. A jaką wybrałaś się kiedy? Rozstanie. Okay. No, fajne zdjęcie dałaś się ser, no, rozmiar, no. Wszyscy tak jesteśmy tutaj zdjęcie, na To no, fajne, leci. Już mija rok, odkąd jesteśmy razem, a nawet nie przedstawiłeś mnie swojej rodzinie. Myślisz, że jestem idiotką? Masz mnie za kupioną, Uspokój się. Uspokój się? Masz mnie tylko za pustą, ale, z którą masz się zabawiać? Już na to sposób, żeby się dowiedzieć. Mianowicie? Uznaliśmy się na Tinderze. Podobno dawno to skasowałeś. Tak, skasowałem. Tak, to obok telefon telefonu nie udowodni. Dzień, ty będziesz dziedzina Tak, tam są drzwi. sami koniec. Nazywam się Monika, mam 38 lat, jestem Majką. matką dwójki dzieci, pracuję zawodowo w urzędzie wojewódzkim. Ochrona zabytków w lądzie Z doświadczenia zaznaczyłeś statystę w filmie i w filmie, więc to tak? tak jest. Na początku jako statysta w filmie Strzępy w Pielnicznej Zdrój, a później z koleżanką próbowaliśmy o psie, który jeździł kolejowo. Czyli macie po telewizję, jak nie Jakie tam 16. 16, to było w 16. 16. A to tak jak 15. To czyli tak, macie doświadczenie i teraz zabraliście jakieś wspólną? to jest rozstanie. Nie Uspokój się. Nie mogę się uspokoić, tak nie może być, Krystian. Za kogo ty mnie masz, idiotkę? Kim ja dla Ciebie? Jestem pustą lalką? Kochanie, spokojnie. Nie, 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 kochanie, spokojnie. Nie mogę być dla Ciebie pustą lalką. Umówmy się, poznaliśmy się. na jakim portalu? Przypomnij mi to? Na Tinderze. No i jak to jest? No, skasowałem wszystko, co nie mówiłeś. nie udowodni mi to teraz, proszę wyciągnąć. Chcę to Nie, jesteś nienormalna. Nie, nie jestem normalna, jestem bardzo normalna. Normalniejsza niż ty, udowodni mi to w tej chwili. Jesteś niepoważna. Słuchaj, tam są drzwi. Żegnam o Tyle naszego. Do widzenia. Uśmiech mi się. Pani już to robicie bez ze mnie, nie? Tak jednak 그냥 <목소리> 챙겨되 <목소리> <목소리> <목소리>